Za nami trzy. Odcinek sześć. Edycji programu Rolnik szuka żony. Na tym etapie rolnicy musieli zdecydować, które z kandydatek zaproszą do swoich gospodarstw. Każdy z nich mógł wybrać trzy panie. Decyzja czterdziestosześcioletniego Waldemara zaskoczyła wszystkich. Czy kobiety poczuły się urażone? Nowy sezon popularnego wśród widzów T V P reality show Rolnik szuka żony od samego początku wzbudza kontrowersje. Po emisji pierwszego odcinka w sieci pojawiło się wiele negatywnych komentarzy. Internauci krytykowali zachowanie bohaterów sześć edycji programu. Nie podobało im się to, że samotni rolnicy byli zbyt wymagający wobec kandydatek do zdobycia ich serca. Już na etapie czytania listów okazało się, że niewiele kobiet spełniało wygórowane oczekiwania rolników. Waldemar był wyraźnie rozczarowany. Jeden z rolników był szczególnie wymagający. Kiedy czytał listy od potencjalnych kandydatek do zdobycia jego serca, przeżył pierwsze rozczarowanie. czterdziestosześcioletni Waldemar był zawiedziony, że napisały do niego głównie starsze od niego kobiety. Mieszane mam uczucia. Nie, nie jestem zadowolony. Spodziewałem się, że będzie więcej listów. Fajnie byłoby, gdybym odczuł, ok, to ta. Być może to będzie tak, że inaczej odbieram, a inaczej, jak zobaczę na żywo osobę, podsumował smutno. Ostatecznie Waldemar zdecydował się zaprosić do programu pięć pań. Okazało się jednak, że pierwsze spotkanie z kandydatkami również wiązało się z rozczarowaniem. Kobiety nie do końca mu się spodobały. Waldemar odesłał do domu wszystkie kandydatki. W ostatnio emitowanym odcinku Rolnik szuka żony rolnicy mieli okazję spędzić trochę czasu z kobietami, wybranymi na podstawie listów. Zabrali je na randki, a następnie stanęli przed trudną decyzją. Musieli zdecydować, które pań zaproszą do swoich gospodarstw. Każdy z nich mógł wybrać trzy kandydatki, które najbardziej wpadły mu w oko. Decyzja Waldemara zaskoczyła wszystkich. Nie spodobała mu się żadna z pań, w związku z czym stwierdził, że odeśle do domu wszystkie. Panie nie kryły rozczarowania. Deklarowały, że były gotowe odwiedzić Waldemara w jego domu. Chciały poznać go bliżej.
Nie ukrywały, że jego decyzja bardzo je zaskoczyła. Zdenerwował mnie trochę takim zachowaniem. Już wczoraj mógł powiedzieć, że nie zaiskrzyło, powiedziała rozgoryczona Grażyna. Waldemar wierzy, że znajdzie miłość. Rolnikowi nie udało się znaleźć w programie kobiety, do której mocniej zabiłoby mu serce. Nie traci jednak nadziei. Być może przez ten program tak się zdarzy, że ktoś usłyszy, zobaczy, że dalej chciałbym kogoś poznać. Będzie miło, jeżeli kogoś spotkam na swojej drodze, powiedział Waldemar. Uważacie, że Waldemar podjął słuszną decyzję?